Hej, witam Was w następnym odcinku DohVinci. Dzisiaj Wam pokażę, jak ozdobić takiego kwiatka. Potrzebne jest to i dwa kolory tej ciastoliny. Najpierw zależy, co chcecie. Bierzcie zielony najlepiej. Wkładacie i od środka przyciskacie. Teraz weźcie pomarańczowy. Dobrze, troszkę mi nie wyszło, ale to nic. Później się podprawi, więc tak to może wyglądać, jak ktoś pierwszy raz robi. No to do zobaczenia w następnym odcinku i jeżeli się one Wam spodobają, weźcie łapkę w górę.